Siemaneczko, siemaneczko, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj gram oczywiście z moim kuzynkiem. Możesz się przywitać. Gram z nim sobie, zagramy troszeczkę, już jestem po rozgrzewce. Yy, grałem sobie turniejek. Troszeczkę tam w ćwierćfinale już źle poszło. W trzydziestu sekundach my nadrobili trzy bramki, ale w ostatnich pięćdziesięciu sekundach się nie udało nadrobić. Jeszcze dwóch bramek brakowało, bo mieli już my wtedy trzy pięć, brakowało dwie bramki, ale jak ja idealnie podałem, dośrodkowałem piłkę, to z mojej drużyny musieli to sobie nacisnąć tam kopniaka w dupę piłki i se poszło papa. Dobrze, jesteś, ja jestem rozgrzany, kuzyn nie, bo dopiero co zaczął grać, ale co? Idziemy na tryby dodatkowe. Śnieżny dzień?
Ja za chwilę przyjdę.
No to szybko przyłaź, bo żeby cię nie, żeby mi ciebie nie wyciepało z mecza. Także szybko przyszłem, bo wyda, potem się okaże, że sam gram. Zadymy, oczywiście subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i piszcie komentarze. Dobrze, bo już się rozpoczęło. Ale to przynajmniej rusz się, żeby cię nie wywaliło. Panie, gdzie, gdzie ty, co ty robisz? O, leci krążek! Panie, nie pchaj mnie! Musisz mi zawsze przed mordę wjechać, nie? Nie masz neta, to zainstaluj. Uuu, ale to się ode mnie odbiło. Że tak powiem, kasacja. Ale jakbym to dupą strzelił, to ja bym był w niebie. Wow! Jadymy! Co tam się dzieje? No, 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 Strzel to typku, nie, serio. Karol, wypierdzielaj sprzede mnie. Nie pchaj się mnie.
Ojej.
Ho, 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 ho! X D, nie trafiłem. Sorry. Karol. <laughs> Ja widziałem, jak żeś ściął zakręt, co nie? Kuźwa! Odbiło, odbiło się od narożnika i mi przed mordę trafiło. Ja byłem tak idealnie ustawiony, żeby to ściągnąć w prawą stronę, jak się musiało odbić od narożnika. Uff. Ale jadę po ściance. No i oczywiście muszę to zabrać. O ty dziadu. Ale to poszło pięknie w tamtą stronę. No Karol, nie pchaj mi się przed mordę. No i dupa. To tam się stanęło, bo ja byłem w niebie. Te busy zaś mają zastosowanie do tych dotykania tak dosyć fajnie. Wyższe. A ja zaś wolniej jeżdżą. Co? Jak? Zadziała. No wiem właśnie. Kurwa! Nie widzę, niestety, bo strzelam bramkę. Ech, kopłem ci dupę.
Mhm. Kurde by było! Na bramkę, bramka, bramka! Kurna, było takie piękne. Było takie piękne podanie, żebym wam tam zrobił. Nikt sędzia tego nie weźmie. Też jestem ślepy. Tak jak oni. Widzieć. Nie oddam. O, siema, krążek. <laughs> Ja sobie jadę na luzie, a tu krążek. Ale jechali na to. <laughs> Oni... Oni tak jechali na to. Ale typie, nie w tamtą stronę, panie w formule. Jedź! <laughs> Co tu się dzieje? Ja dwa razy rondo zrobiłem. Karol! Gdzie mi się przed mordę wbijasz? Ja jadę do krążka, a tu nagle ruchomy bieg przed mordą. No kuźwa, co ty mnie, chłop, no ja miałem taki strzał piękny na bramkę, a, a tu gówno wielkie. Dobra, śnieżny dzień, koniec. Dobra, wyjdź do menu. Przepraszam. Nie wiem, co walimy. Za niedługo na moim kanale będzie przerwa od Rockecika. Co? Co chcesz? Ale co, super... Supermoce czy drozpot dziury w ziemi? Dziurki!
Ja, ja jem sobie takiego cukierka, w którym w środku jest taki, to taka bardziej kula, a w środku jest taki soczek.
<laughs>
I jak to zgryzę, to robię takie pół.
Dobre to jest, ale trzeba na to czasami uważać, bo jednak jak tu się przygryzie, co nie? Oto w środku się robi ciśnienie. Ja kiedyś też tak sobie przygryzłem i mi tak policzki wygięło z dwóch stron.
Bo to mu w środku, natomiast no to są cukierki zaś te takie, że w środku pompują, pompują, pompują tego, co nie? A z, a z zewnątrz jest to całe takie zagumione, co nie? Tak jakby. Że nie da się tego rozwalić. Jak to się rozgryzie, to serio jest odrzut. Norma jak petard. Dobra, jademy. Jadymy. Ale by mogło trafić tą bramkę. Ja też myślałem, że będzie bramka. O! Nie ma! <laughs> Aha, my jesteśmy drużyną niebieską, X D. Ja myślałem, że jesteśmy tą czerwoną. Bo mnie tak dziwacznie przy tym zrespiło, co ja pojechałem po busta, bo mnie ktoś zalasował. Dziwacznie mnie zrespiło, pojechałem sobie po, po busta i myślałem, że jesteśmy... Co tu się dzieje? Ło!
To było blisko.
No, bardzo blisko. Łohoho! Ale to poszło pięknie. Ty, gdzie ona? Tu. Dud. Poszło se, papa. Wystaw to kiedyś, wystaw, wystaw. Kurwa! Serio? Ty żeś pojechał idealnie milimetry koło niej, to będzie na odcinku. Ty żeś milimetry koło niej przejechał. Nie, że ci się nie przyczepiła, tylko żeś koło niej przejechał. Tak. Wystawiam. Dogrywka. Nie wie.
Karol, w kierą to stronę robisz? Ja tu byłem koło ciebie. No i trafiłeś i mi to prosto przed mordę. Tyś mi to wpierdzielił przed mordę, ciupa się jeden. My w trójkę na nich dwóch przegrywamy. Oni w dwójkę i wygrywają, ja pitole. Ale tyś... Po coś ty podleciał? Ale to odbiłeś prosto w naszą bramkę, ciupasie jeden. Jakby to mogło jeszcze wejść do bramki. Jedź! Jedź! Wypierdzielaj. Co ty robisz? Jakbym mógł wiedzieć! Przepraszam. Dobra. Dobra, ja, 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 ja. Tudu. No co za dziaduwa. O, dziękuję, że w tamtą stronę. Właśnie, bo na razie ta, ja, ta, ja tańczyłem póki co. E, nieudany lot. Wow! Ale, ale ci, ale cię pyknął! Ja pitole, jak to komicznie wyglądało tak. Ja się odwracam, a tu z buta tu leci. O kurde, to za dziaduwa mnie o. No kurde, nie pchać mnie jak pogany jedny. No to za typ. Nie umiał podskoczyć?
Serio? Głos za poddanie. Zagłosuj za poddanie. A tu już nie ma sensu. Niech on zagłosuje za poddanie. I on pewnie nie zagłosuje za poddanie. To jest super smutne. No. No kurde, kto mi się czepia do tej piłki? Jeszcze mi ją zmrozili. Zrobili z niej mrożonkę. Traf to, błagam cię. Ja już ja... Patrzcie, jak ja byłem blisko ciebie, żeby to dobić. Widziałeś to? Ja jeszcze, ja jeszcze miałem, ja jeszcze na tylnych kółkach jechałem, ogień z rurę przód do góry miałem, co nie? Jakże załączył z jedynki szósteczkę, to ja pitulem i tak przódek podniosło, że o panie. A jak, ja, bo jakbyś ty tego nie trafił, to ja nie wiem, co ja bym ci zrobił. Serio? O, kuźwa, ale poszła plomba. Mamy dziewięć sekund na pięć goli. Magic. No już nie uda. Kurde! Dobra, do lobby. Do menu głównego. Co teraz bierzemy? A poczekaj, we, wezmę włas... Wezmę własny tryb, dobra.
Mhm.
Sup...
Ale daj z supermocami.
To jest rumble, ja.
To nie, to nie, poczekaj. To to jednak miało być, dobra. jedenaście minut. No. Nie. <laughs> Kurczę. Dołączacie?
No.
Tak? Ja jestem niebieskim.
Ja dołączę do niebieski.
Ja dołączyłem do niebieskiej.
To mnie dopiero dołączy.
Do, do, do czerwonej. Co tam temu? <laughs> O, kurde. Kurde, bele mole.
Panie jeden, jeden.
No. No to bardzo dobrze. Nie! Co jest? Spier... O ty dziadu, jeszcze mnie popchnął. <laughs> To był jednak zły pomysł, ludzie, to był zły pomysł, co ja zrobiłem.
O! Panie! <laughs> O, siema piłka. Łe. Gdzie piłka? Tu piłka. Wypierdzielaj. O! Łoślak. Dziękuję. O! Niepotrzebnie dawałem. A ty ci się nie wydaje, że coś z boostem jest nie tak? <laughs> Karol, a wiesz, że siła boosta jest razy dziesięć? <laughs> Co? Że co na pustą bramkę? Ale nie, tyś mi powiedział stój, najgorzej był idealnie przed piłką. Spierdzielaj z tymi kolcami. Nie wiem, to było magic. No, jak tyś nie dostał kasacji? O! <laughs> Ty dziadu. Jeszcze się nie umiem trafić w piłkę. Co to, co to ma być, Karol? <laughs> Kurde, to się nie udało zrobić. Ale leci. Ale urwał. Nie, spierdzielaj, spierdzielaj. Ale jadę podam piłkę. U, a, ale żeśmy schamował równo. Kurde. <laughs> Łe. <laughs> Ja nie umiem z tym boostem totalnie. Dum. <laughs> S X D, o siema. <laughs> Nie, nie. Kurde. Ugh. No super. Nad bramką. Dobrze, że tego nie odbiłem. <laughs> Ty chyba wiem, że masz dość, co? O, co to poszło? A, wygrywam. Dobra, ja muszę kończyć. Niestety. Ale poszedłem. Gdzie jestem? O, no. <laughs> Dobra, wyjdź do menu głównego. No wam ludzie dziękuję za oglądanko. Dziś o krótsze chyba to wyszło. E, albo nie wiem. Dobra, dziękuję wam za oglądanko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Papa, trzymajcie się tam. Możesz się pożegnać. Dobra.